Gdy w naszej poczcie jest niewiele listów, panujemy nad ich zawartością i pamiętamy naszą korespondencję. Jednak bardzo szybko liczba listów rośnie, po roku może ich być już nawet kilka tysięcy. Nie jesteśmy oczywiście w stanie pamiętać, co zawierały poszczególne przesyłki, dlatego musimy się posługiwać specjalnym narzędziem, jakim jest wyszukiwarka. Interfejs wyszukiwarki, specjalne pole, znajduje się w lewym górnym rogu interfejsu poczty. Możemy podać jakiś wyraz kluczowy, na przykład film, a następnie nacisnąć klawisz Enter lub kliknąć ikonę lupy. W ten sposób odnajdujemy wszystkie listy zawierające wyraz kluczowy film. Mamy jednak do dyspozycji bardziej zaawansowane narzędzia. Po kliknięciu pola wyszukiwania ukazuje się wyszukiwanie zaawansowane i po kliknięciu tego polecenia zostaje wyświetlony specjalny interfejs, w którym możemy podawać warunki. Na przykład możemy znaleźć wszystkie listy pochodzące od osoby o imieniu Marek. Po kliknięciu Wyszukaj ukażą się wszystkie otrzymane od Marka wiadomości. W naszym przypadku jest to jedna osoba o tym imieniu, ale oczywiście wyszukiwanie wyświetli wiadomości otrzymane od wszystkich osób o tym imieniu. Możemy również podać wyraz kluczowy znajdujący się w temacie, na przykład wyraz filmik. Po kliknięciu Wyszukaj zostaną wyświetlone wszystkie wiadomości, w których temacie zawarty jest ten właśnie wyraz kluczowy. Teraz odszukamy przesyłkę zawierającą słowo kluczowe album, ale nie we wszystkich folderach, lecz jedynie w folderze wysłane, a więc będzie to przesyłka, którą my wysyłaliśmy do jakiejś innej osoby. Po kliknięciu Wyszukaj znajdziemy list, który wysłaliśmy do siebie w ramach testów. Wyraz zawarty jest w temacie. Możemy również wyszukiwać pocztę według daty. Datę podajemy w schemacie rok, miesiąc, dzień. Na przykład podamy datę dwa tysiące dwunasty zero pięć dwadzieścia, a więc jest to dwudziestego maja dwa tysiące dwunastego roku i wybierzemy plus minus trzy miesiące, a więc wyszukamy korespondencję, która była wysyłana w okresie między dwudziestego lutego a dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Po kliknięciu Wyszukaj ukaże się lista tych przesyłek. W kolumnie dat możemy łatwo sprawdzić, że spełniają one podany warunek. Możemy wreszcie podawać więcej wyrazów kluczowych, nie tylko jeden. Na przykład po podaniu dwóch wyrazów Piotr oraz wideo zostaną wyszukane te wszystkie przesyłki, które zawierają oba wyrazy. A więc w naszym przypadku jest to jedna wiadomość. Wyraz Piotr jest zawarty w nazwie nadawcy, natomiast wideo znajduje się w temacie przesyłki. Czyli oba wyrazy muszą wystąpić jednocześnie. A teraz inny rodzaj wyszukiwania, mianowicie podamy Piotr, specjalny operator o angielskiej nazwie O R, co oznacza lub, i drugi wyraz wideo. Po wyszukaniu znajdujemy wszystkie przesyłki, które zawierają albo wyraz Piotr, albo wyraz wideo, albo też oba wyrazy jednocześnie. Tak więc w poprzednim przypadku szukaliśmy tych wiadomości, które zawierały oba wyrazy jednocześnie, natomiast tutaj wystarczy, że w przesyłce znajduje się tylko jeden z tych wyrazów lub oba jednocześnie. Możemy jeszcze dodatkowo zaznaczyć, czy dana przesyłka ma zawierać załącznik, czy też być pozbawiona załącznika. Jak więc widzimy, mamy szerokie możliwości wyszukiwania informacji, które bardzo się przydają w momencie, gdy nasza skrzynka pocztowa zawiera bardzo dużo przesyłek, zarówno otrzymanych od innych osób, jak i wysłanych przez nas.